Albo kółko.
Kocham ciasteczka.
Też kocham ciasteczka. Kiedy w dwa tysiące siedemnastym roku po wielu latach w deweloperskim piekle na rynek trafiła przepiękna gra platformowa Cuphead, zakochałem się od pierwszego wejrzenia. Tytuł ten spośród wielu charakteryzował się niesamowicie piękną grafiką oraz animacją, która na myśl przywoływała wczesne kreskówki chociażby z myszką Miki. To ile pracy włożono w narysowanie i zanimowanie tego wszystkiego, co widzimy na ekranie, było wręcz olśniewające. Z wywieszonym jęzorem zacząłem grać w dniu premiery i okazało się, że poza tą urokliwą grafiką mamy także do czynienia z jedną z najtrudniejszych platformówek tamtego okresu. I przyznam się, że gra mnie pokonała. Stwierdziłem, że nie chcę aż tak się wkurwiać i po prostu porzuciłem tą grę z myślą, że może kiedyś, kiedy osiągnę w swoim życiu zen, to do niej wrócę. Okej, okej, ja wiem, że no nie każdemu tam pewnie Cuphead yy, sprawiał problemy, niektórzy to w ogóle trzymali sobie tam rękę gdzieś jedną i grali tylko, tylko lewą ręką i w ogóle, ale ta gra mnie tak niemożliwie wkurwiała, <laughs> bo ona mnie nawet nie denerwowała, ona mnie wkurwiała. Do tej pory w padzie od Xboxa mi coś trzeszczy po tym, no. I jakiś czas temu Netflix ogłosił, że Cuphead powróci w formie serialowej i tu z kolei pomyślałem, że to coś dla mnie. Serial utrzymany w stylistyce staroszkolnych kreskówek, gdzie nie będę musiał kląć w niebogłosy jak szewc, podczas gdy na ekranie będą wyświetlać się obrazki, które mogłyby sugerować, że mamy do czynienia z produkcją dla najmłodszych. Idealnie. Pierwszy sezon Cupheada, który właśnie miał swoją premierę na Netflixie, ma dwanaście odcinków, które trwają mniej więcej po dziesięć jedenaście minut. I nie dajcie się tutaj zwieść temu, co Netflix wam pokazuje, bo pokazuje, że odcinki są mniej więcej po piętnaście minut, ale około czterech pięciu to są same napisy. Polski oddział Netflixa postanowił przetłumaczyć tytuł właśnie The Cuphead Show, co jest zrozumiałe oczywiście, no bo jest to produkcja skierowana do najmłodszych, więc oczywiście wypadałoby no, to dopasować. No, dzieciaki nie, nie wiedziałyby, o co chodzi z The Cuphead Show, jeszcze by im trudno było wymówić, masakra. Więc e, polskie tłumaczenie brzmi Filuś i Kubuś, od filiżanki i kubka. E, I dużo osób, dużo głosów się pojawiło w internecie, że to najgorzej przetłumaczony tytuł ever, że w ogóle jacy debile to tłumaczyli, że tylko Dirty Dancing jest chyba głupiej przetłumaczonym tytułem, czyli wirujący seks lata temu, choć już teraz nikt chyba tego nie używa, e, tego tłumaczenia, ale kiedyś tak było przetłumaczone.
No i nie, nie, nie mogę się jakby z nimi zgodzić w ogóle, ponieważ jak nie jestem fanem tłumaczenia jakoś tak dziwacznie tytułów, co u nas się często w Polsce zdarza, że gdzieś ze względów marketingowych tutaj właśnie dystrybutorzy mieszają z tymi tytułami dość prostymi i próbują przeinaczyć właśnie tytuły. Tak tutaj uważam, że po pierwsze jest zachowana spójność tłumaczenia z grą, ponieważ właśnie Cuphead i Mugman byli tłumaczeni w grze, wprawdzie tam były tylko napisy, ale było tam właśnie Filuś i Kubuś. Po drugie, ten tytuł jest przeuroczy moim zdaniem i bardziej oddaje ducha tego, czym jest ten serial, ponieważ no, nie jest on tylko o Cupheadzie. Bo Cuphead Show nie do końca odzwierciedla tym, czym jest ta animacja. Sugeruje, że głównym bohaterem jest tutaj Filuś i to jego show, a przecież równie ważnym bohaterem jest Mugman, czyli Kubuś. I dla tych osób, które grały w grę, mogą się one zastanawiać, czy Cuphead Show jest wierną adaptacją tego, co działo się w grze. I tutaj muszę odpowiedzieć, że nie. Ale powiem także, że chyba to był dobry wybór, ponieważ mamy tutaj do czynienia z historiami, które raczej się nie wiążą ze sobą, poza dwoma właściwie, no dwoma, trzema odcinkami, gdzie mamy tutaj do czynienia z jakąś ciągłością fabularną i mniej więcej tym, co miało miejsce w grze. A mianowicie już na początku serii, na skutek pewnych wydarzeń, Cuphead jest winny samemu diabłowi swoją duszę i tak jak mówię, nie przewija się to przez każdy odcinek, ale co jakiś czas wraca. Przed seansem zastanawiałem się, czy twórcy serialu będą mieli na tyle budżetu, aby uchwycić ten niepowtarzalny klimat i styl animacji, który mieliśmy w grze. I o dziwo, nie poszli oni tą samą drogą, w sensie nie wszystko jest animowane jak staroszkolne kreskówki. Jest tutaj ładne połączenie nowszych technik animacyjnych z tymi właśnie klasycznymi, gdzie na przykład nasi bohaterowie mają ręce zrobione z makaronu. Czasem trafiają się makiety, naprawdę jest tutaj dużo pomysłowości, ale ten klimat staroszkolnej bajki nadal tam zostaje. Chociaż już sam sposób kreowania bohaterów, czy też przedstawiania historii jest jak najbardziej współczesny. I pomimo tego, iż większość bohaterów w porównaniu z growymi odpowiednikami przeszła lekki redesign, to uważam, że jest on tutaj trafiony w punkt. I chociażby Diabeł, który jest tutaj jedną z najśmieszniejszych postaci, e, wygląda moim zdaniem dużo lepiej niż w swoim growym oryginale. I te postacie właściwie od razu można polubić. Samego właśnie Filusia, jak i Kubusia, e, dwóch braci, którzy po prostu skoczyliby za siebie w ogień, ale z drugiej strony zabawa przede wszystkim. I kupuje się ich też przez to, jak podkładane są głosy w tej animacji.
Serial krótki, bo krótki, ale na tyle mi się spodobał, że obejrzałem go zarówno w wersji anglojęzycznej, jak i w naszej polskiej wersji dubbingowej i powiem wam szczerze, uważam, że nawet chyba ta polska bardziej mi przypadła do gustu. Jest naprawdę fenomenalnie zrobiona, głosy są dobrane wyśmienicie.
Filusiu, chyba nie powinniśmy.
Jeśli zaczynam myśleć, że nie powinienem, myślę jeszcze raz.
Co to właściwie znaczy?
Gdy włączyłem sobie pierwszy odcinek i tak jeszcze córce nic nie mówiłem, tylko tak włączyłem i się zastanawiałem, czy ona się tym w ogóle zainteresuje, czy sama jakby do mnie podejdzie i, i zapyta, co to jest i tak dalej. No i tak patrzy, patrzy chwilę i się mnie pyta, tata, czy to jest jakaś stara bajka z twojego dzieciństwa? <laughs> No bez przesady, aż taki stary nie jestem, żeby pamiętać te bajki z, pierwsze z myszką Miki <laughs> czy coś takiego. Ale przez to, w jakim stylu jest po pierwsze ta y, kreskówka animowana, a po drugie jest jeszcze tam nałożone takie ziarno, takie troszkę przepalenia, przetarcia, jakbyśmy oglądali coś ze starej taśmy filmowej czy ze starego V H S a. Kiedy jej wytłumaczyłem, że nie, że to jest nowa bajka, ale ona ma wyglądać właśnie jak taka, taka stara, to usiadła koło mnie i zaczęliśmy sobie oglądać i aż nawet sobie dodała do swojej play, playlisty, bo stwierdziła, że musimy wrócić jeszcze kiedyś sobie do tych odcinków. Więc chyba to jest najlepsze polecenie, jeżeli macie, nie wiem, dziecko albo macie, nie wiem, dziecko jakieś w rodzinie, z, z którym byście chcieli spędzić miło czas i sobie po prostu coś obejrzeć, to Natalka, moja Natalka approved. To jak twórcy tutaj operują właśnie slapstickiem, animacją, to jakie mają pomysły na budowanie różnych scen, czy nawet całych odcinków, właśnie przywoływało mi na myśl te dobre czasy, kiedy oglądało się za dzieciaka animaniaków. Ogólnie tworzenie adaptacji przeróżnych rzeczy przez Netflixa no stało już się gdzieś takim memem. Zresztą są nawet memy z, właśnie z adaptacjami Netflixa różnych rzeczy. Ale co jak co, uważam, że te growe adaptacje w formie seriali, które wydają już od jakiegoś czasu, chociażby począwszy od Castlevanii, mieliśmy Arcane, League of Legends, no i teraz mamy Cupheada, te animowane właśnie seriale na podstawie gier, wychodzą im naprawdę dobrze i zrobili oni więcej dla adaptacji growych przez ostatnie parę lat niż przez trzydzieści czy nawet więcej zrobiło całe Hollywood. Dzięki wielkie, kłania się Ormando. Napiszcie mi w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona adaptacja, growa adaptacja na Netflixie. Może jeszcze czegoś nie widziałem, ale wydaje mi się, że jestem dosyć na bieżąco, ale jestem bardzo ciekaw, co jest dla was tą taką najlepszą Netflixową adaptacją gry właśnie na tej platformie. Także komentarze są wasze. Kłaniam się jeszcze raz, kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.